Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, mam styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w stroju dnia na pożegnanie lata z przepięknej Warmii, z klimatu po prostu tak sielskiego, że ciężko mi jest stąd wyjeżdżać, ale zapraszam Was na szybki strój dnia ze swetrzychem, z bardzo fajną jesienną rzeczą, która już mi się tutaj podczas wieczorów bardzo przydała. No i to jest bardzo wygodny, prosty strój dnia z wielkim swetrem polskiej marki Tova. I co ciekawe, to jest sweter, który jest w bardzo dobrej cenie, ale ma świetny skład, dlatego że ma moher, wełnę dziewiczą, ma wiskozę, tam jest bardzo mało syntetyków w składzie, ma też piękny warkoczowy splot, ale jest dość lekki, ale jest taki wielki, wiecie, takim swetrem się otulamy, jest nam ciepło, wtulamy się w niego, po prostu to jest taka nasza druga skóra i powiem Wam, że jak się wskoczy w ten sweter, to ciężko w ogóle z niego wyjść, zwłaszcza jak się jest właśnie gdzieś tam wieczorem albo na łonie natury, albo ogólnie kiedy jest nam chłodno. Także ma świetny skład, jest w dobrej cenie i trzymam kciuki za rozwój marki, bo wiem, że jest to nowa polska marka. I to jest takie swetrzycho, które może nie sprzyja kobiecej sylwetce, ale komfort noszenia jest po prostu bezcenny. Do tego mam zwykły bawełniany t-shirt The Odder Side, tym razem mam dekolt nie na plecach, ale z przodu, jeans z Zary niebieskie, wydaje mi się, że ten sweter świetnie się z jeansami, ten splot właśnie z tym niebieskim kolorem komponuje i do tego jeszcze wygodne konwersy. To jest totalnie zwykły, taki zwyklak na, wiecie, siedzenie sobie na pomoście, przeglądanie gazetki, patrzenie się w dal i rozkoszowanie się super widokami. Chociaż widzę go też wieczorem w domu, na przykład przy zapalonych świecach, albo kiedy będę sobie wieczorami chodzić, oglądać film, albo nawet wczesną jesienią zamiast lekkiego płaszcza gdzieś tam w mieście. Także to jest naprawdę świetna, świetna rzecz. Również poza takim zestawieniem, jakie ja mam dzisiaj na sobie, czyli poza jeansami, wydaje mi się, że on się świetnie będzie komponował z sukienkami, z czymś takim lekkim. Kiedy mamy złożenie takiego ciężkiego materiału i czegoś lekkiego, powiewającego. Myślę, że to jest też świetne zestawienie. Także ja wyglądam tak, mam nadzieję, że mój strój dnia, no i te piękne widoki, ogólnie klimat tego filmu Wam się podoba, mi się łezka wokół kręci, jak myślę o tym, że zaraz stąd wyjeżdżamy. No ale takie jest życie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!